Nowy 4-metrowy agregat Grizli to odpowiedź na potrzeby rolników oczekujących wydajności, prostoty i niezawodności w rozsądnych pieniądzach. Stosunkowo niewielka w porównaniu do konkurencji masa i opcjonalna, niezależna hydraulika pozwalają tej maszynie pracować efektywnie już z ciągnikami o mocy 200 koni mechanicznych. Krój talerzowy wraz z redlicą spulchniającą pozwalają uprawić glebę na głębokość do 30 cm, a elementy robocze pokryte w standardzie węglikiem wolframu zapewniają żywotność liczoną w setkach hektarów. Idealne kopiowanie terenu redlicy siewnej zapewnia zawieszenie oparte o równoległobok, a nasiona i nawóz podawane są z dwóch zbiorników o pojemności 1500 litrów każdy. Jeżeli to dla Ciebie mało, zestaw możesz wyposażyć w dodatkowy zbiornik przedni. Zbiorniki odporne są na działanie nawozów dzięki temu, że wykonano je ze stali kwasoodpornej. System czujników przepływu informuje operatora o niedrożnej redlicy. Maszyna na drodze nie przekracza szerokości transportowej 3 metrów, a bezpieczeństwo zapewniają dwuobwodowe hamulce pneumatyczne. Unikatowe aparaty wysiewające pozwalają wysiać od 1 do aż 400 kg nasion bez konieczności wymiany czegokolwiek. To prawdziwa innowacja. Agregat Grizli można wyposażyć również w teleskopową przystawkę do siewu punktowego o zmiennym rozstawie sekcji, czy chociażby aplikator poplonów i moluskocydów lub żmijkę ułatwiającą uzupełnianie nawozu i nasion. Dołącz do grona zadowolonych klientów. Po więcej informacji zajrzyj na www.uprawapasowafvkudla.pl.